Hejka, motylki Marivo! W studiu nie jestem dzisiaj sama, jest ze mną Na pewno się zastanawiacie, co dzisiaj będziemy robić, ponieważ trochę tutaj pusto.
Laura!
Laura, co będziemy tutaj robić? Będziemy dekorować pokój dla Barbie! Ale zwykły pokój? Ja nie chcę zwykłego pokoju, halo!
Spokojnie, Barbie, zrobimy ci pokój cały różowy.
Ale ekstra! Uwielbiam kolor różowy! No tak, od dawna wiadomo, że Barbie uwielbia kolor różowy, dlatego najpierw otworzymy ciuszki. Zobaczcie, jakie piękne ciuszki najpierw otworzymy. Też są w kolorze różowym, dlatego Barbie będzie zachwycona.
Są dwie piękne sukienki.
Torebka oraz buciki. To co? Otwieramy zestaw! Zobaczcie, jaka piękna ta kreacja!
Ma brokatowe zdobienia i falbankę.
Srebrną kopertówkę, bardzo elegancka.
I srebrne buciki.
A teraz czas na drugą kreację. Wow, zobaczcie, jak pięknie się Barbie teraz prezentuje. Ma świecący brokatowy top z takimi pięknymi drobinkami. Zobaczcie, jak pięknie się błyszczy.
I piękną różową spódniczkę.
Zamieniłyśmy jej również buty na różowe, no bo srebrne to nie za bardzo jej pasowały. Oj tak, teraz czuję się jak gwiazda. Mogę śpiewać na estradzie. La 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 la, la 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 la, la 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 la. To w takim razie, zanim Barbie znowu zacznie śpiewać, zaczynamy meblowanie różowego pokoju!
Meblowanie różowego pokoju.
Dlatego najpierw otworzymy piękny różowy zestaw mebelków.
Jest łóżko, toaletka i krzesło.
To otwieramy!
Zobaczcie, jakie piękne łóżeczko.
Z takim pikowanym wezgłowiem i z serduszkiem.
Wow, i też ma baldachim.
Z przepiękną koroneczką. Wow! Łóżko ustawimy w rogu pokoju Barbie. Pasuje idealnie. A teraz czas na pościel.
Piękna różowa poszewka. I jest też piękna pościel motylki. Wow! Motylki Marivo! I jeszcze poduszeczki. Wow, teraz to już naprawdę wygląda bajecznie. Wow, jakie piękne łóżko! To dla mnie?
Tak, Barbie, siadaj.
Och, ale mięciutko. Oj tak, Barbie, zazdroszczę ci tego łóżka.
Czas na toaletkę. Jest ozdobiona kwiatkami i serduszkami.
Do toaletki jest też krzesło. Teraz najważniejsza część sypialni, czyli szafa.
Układamy ciuszki. Szafa Barbie jest już gotowa.
Ma mnóstwo różowych ciuszków. Wow! A teraz czas na...
Buty!
A do tej szuflady włożymy pościel.
Barbie również musi mieć kolorową różową pościel. A w tej szufladzie ukryjemy czapeczki.
I jeszcze opaseczki.
Szafę mamy już kompletną. <gasps> Wow, jaka różowa!
Jest dużo różowych ciuszków, butów i akcesoriów.
Wow, jaka piękna szafa! Jest w niej wszystko i wszystko różowe. W sypialni Barbie oczywiście musi być piękne, wysokie lustro. Postawimy je w tym miejscu, żeby Barbie się mogła przeglądać.
Barbie ma też piękną kolorową suknię.
A teraz dywanik i klapeczki.
Teraz musimy postawić kosmetyki na toaletce.
W tym miejscu postawimy szafeczkę.
A w tym miejscu postawimy jeszcze jedną półeczkę. Na tej półce ułożyłyśmy torebeczki oraz różne różowe akcesoria. Są też prezenty. Tak się prezentuje nasz piękny różowy pokój dla lalki Barbie.
Ale jest przecudnie.
Jeśli podobał wam się ten filmik i chcielibyście zobaczyć więcej filmów z meblowaniem, to szybciutko
Zostawiajcie łapkę w górę.
napiszcie również w komentarzu, czy wy też lubicie tak dekorować pokój dla Barbie.
A co najbardziej Wam się podobało z domku?
Mam też pytanie dla osób, które bardzo uważnie oglądały nasz film.
Jakie wzorki są na pościeli Barbie?
I pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Marivo, ponieważ wkrótce będą nowe odcinki z lalkami Barbie. Pozdrawiamy wszystkich naszych widzów.
Do zobaczenia w kolejnej bajce! Pa, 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 pa!